Kąsek czarny szmaty, rozumiesz, pomalowany na biało.
Po kryminale. Nowe życie byłych więźniów. Podcast Fundacji Pomost.
Nachodzonego z ubrania.
Spotkania twarzą w twarz z nieznaną nam osobą i mówienie o swoich problemach. To może przerazić każdego. Jeśli się jednak przełamiemy i otworzymy, może być początkiem zmian i początkiem nowego życia. Program przygotowany przez Fundację Pomost to także m.in. indywidualne spotkania ze specjalistą readaptacji. Te kontakty mają pomóc poznać mocne i słabe strony, pomóc znaleźć rozwiązania na palące problemy i co nie mniej istotne, nauczyć się rozmawiać i przedstawiać swoje argumenty. Ma to służyć lepszemu poznaniu się, mówi specjalistka readaptacji Fundacji Pomost Aneta Kurzawa.
Cel jest jeden. Cel jest taki, żeby ten człowiek zaczął żyć inaczej niż do tej pory. Żeby nie trafił tam, skąd przyszedł. Czyli żeby zrobił coś, czego jeszcze nie robił. Żeby dokonał zmiany w swoim życiu. No i żeby to była taka zmiana, jakiej on potrzebuje. Taka zmiana, która jest dla niego ważna. Żeby potrafił ją zdefiniować, czyli żeby potrafił powiedzieć, czego potrzebuje i żeby potrafił działać w tym kierunku z naszym wsparciem. Pierwsze spotkania indywidualne polegają na rozeznaniu sytuacji osoby, która się do nas zgłasza, na poznaniu tego człowieka, jego historii. No i to właściwie to jest ten start i ten wstęp. No później skupiamy się na rozeznaniu jego potrzeb, podążaniu za nimi, czyli tworzeniu konkretnego planu na taką pracę indywidualną. Po co są takie spotkania? No po to, żeby ludzie mieli szansę poruszać te wątki, których nie chcą poruszać na grupie, w przypadku spotkań społeczności, które być może trudno im poruszać na grupie. Niejednokrotnie jest o ich deficytach, ale i zasobach. To też nie jest dla nich łatwa historia zmierzyć się z tym, co ja mam mocnego, co ja mam słabego, nad czym warto popracować. No i myślę sobie, że w kontekście grupy to jest taki dalszy etap pracy, kiedy po tym kontakcie indywidualnym te osoby wnoszą te sytuacje i te wątki na grupę, na społeczność.
To cel i sposób na jego osiągnięcie. Jak jednak wygląda to pierwsze spotkanie? Niektórym przychodzi ono łatwo, inni muszą się dopiero otworzyć.
Wygląda to inaczej niż ludzie sobie mogą wyobrażać, no bo obraz osoby, która jakby spędziła jakiś czas swojego życia w zakładzie karnym, no to najczęściej są takie skojarzenia, że to będzie ktoś agresywny, zapewne pozamykany, trudny w tym kontakcie, jakiś niedostępny. I tak bywa czasem, że ta osoba jest niedostępna, natomiast widać w tym pierwszym kontakcie, ile ją to kosztuje. To siadanie naprzeciwko i ta rozmowa na swój temat. To nie są łatwe rozmowy, no bo najczęściej ci ludzie przychodzą z konkretnym bagażem doświadczeń.
Oni bardzo szybko chcą ten bagaż uwolnić i trochę go zrzucić, ale oczywiście nie dzieje się to przy pierwszym spotkaniu. Pierwsze spotkanie to jest takie obwąchiwanie, <laughs> sprawdzanie, chodzenie w kółko. Bardzo często oni sprawdzają nas. Są ciekawi, co to będzie, o czym będzie ta rozmowa. No jeśli ja mam mówić o swoich doświadczeniach, to bywa tak, że ktoś bardzo długo tłumił w sobie różne rzeczy, no i przychodzi i na tej pierwszej rozmowie bardzo szybko chce to wyrzucić, mówi dużo, jest taki natłok myśli, niekoniecznie mających <laughs> sens i to jest takie wyrzucanie z siebie. A bywa tak, że ktoś się zamyka w sobie i kompletnie nie chce nic powiedzieć. Patrzy w podłogę, nie nawiązuje kontaktu wzrokowego, no i trudno wtedy porozmawiać. No ja stosuję taką zasadę od ogółu do szczegółu. Najpierw staram się tego człowieka poznać, stworzyć też tą atmosferę zaufania, żeby on w ogóle zechciał się podzielić ze mną swoją historią.
Czy łatwo waszym podopiecznym przychodzi ta rozmowa?
No te osoby, które do nas trafiają, które siadają przy tym pierwszym kontakcie, no to najczęściej są mocno zblokowane. Ja zawsze, jak ktoś mówi, ale od czego zacząć, to ja mówię, no może od początku. <laughs> Odkąd pan czuje, czy ty czujesz, no bo my tutaj z podopiecznymi przechodzimy na ty, odkąd czujesz, że chciałbyś powiedzieć, co pomaga? Na pewno szacunek do tego człowieka, stworzenie mu możliwości wypowiedzenia tego, czego potrzebuje, czyli też takie no podstawowe umiejętności komunikacyjne, ale ja myślę, że to jest coś, czego nie doświadczali nigdy wcześniej. Oni niejednokrotnie o tym mówią, że nikt nigdy słuchać ich nie chciał, a już na pewno nie w zakładzie karnym. I to jest chyba takie pierwsze zaskoczenie, że ktokolwiek w ogóle chce ich wysłuchać i posłuchać ich historii, tak zupełnie opowiedzianej w ich narracji, bez żadnych ozdobników i jakichś takich dodatkowych atrakcji, które być może osoby trzecie mogłyby dodawać. To jest dla nich chyba takie najbardziej szokujące, że ktoś chce, przynajmniej ja to tak odbieram w kontakcie indywidualnym, że ktoś chce posłuchać, ma na to gotowość, nie ma ograniczeń jakichś takich co do treści i to też ich zaskakuje, że my tutaj nie uciekamy, jak słyszymy czasami te historie, które nie bywają zaskakujące, trudne.
Kontakty indywidualne odbywają się zawsze z tą samą osobą, z tym samym specjalistą readaptacji.
Każda osoba, która do nas trafia, ma przydzielonego asystenta, czyli właśnie tą osobę, która w kontakcie indywidualnym z nią pracuje. Taki asystent spotyka się z mieszkańcem raz w tygodniu. To jest taka średnia. Oczywiście jeśli jest potrzeba, no to spotykamy się częściej. Spotkania trwają około godziny. No i to jest taka osoba przypisana do naszego mieszkańca, czyli on może przyjść do asystenta ze wszystkim.
Ze swoimi potrzebami, żalami, <laughs> emocjami, ze swoją historią. Może przyjść pogadać o wszystkim i o niczym. Natomiast no, to jak to się wpisuje w program, no w taki sposób, że realizujemy konkretne działania pomocowe w kontakcie indywidualnym, czyli dajemy często ludziom to, czego nie dostawali wcześniej w swoich domach, w swoim wcześniejszym życiu, a na pewno nie dostawali tego w zakładzie karnym. <laughs> Czyli wsparcie, no i taką przestrzeń na mówienie o sobie, na pokazywaniu, jaki jestem naprawdę, jaki chcę być, na stwarzaniu przestrzeni, na odczuwanie, na ujawnianie i wyrażanie swoich emocji. Podążam za tym, co wnosi ta osoba. To nie jest mój pomysł na tą osobę, tylko podążam za człowiekiem. No i myślę, że większość osób tutaj w Pomoście w taki sposób pracuje. Ja kiedyś w zakładzie karnym na grupie usłyszałam taką historię, że ktoś tutaj przyszedł na takie spotkanie, na konsultację i usłyszał, że asystent w Pomoście to każe robić różne rzeczy, nakazuje i że to jest taka osoba, która wydaje dyspozycję. Myślę, że nic bardziej mylnego. My raczej towarzyszymy, raczej jesteśmy z tym człowiekiem, jesteśmy wsparciem, taką opoką. Nie robimy nic za naszych podopiecznych, to oni sami to robią. Każdy jest inny, więc te potrzeby są inne. No a zatem my też musimy być interdyscyplinarni w tej pracy, mieć wiedzę z różnych obszarów, no i też odpowiednio podawać narzędzia osobom, z którymi pracujemy i wyposażać je w takie umiejętności, których potrzebują. Ja pamiętam osobę, która mówiła, że nie jest w stanie rozmawiać z ludźmi, bo ją tak ludzie złoszczą i nie ma kompletnie zaufania. Całkiem niedawno też pamiętam taką sytuację, że jeden z mieszkańców stwierdził, że nie będzie uczestniczył we wspólnych działaniach integracyjnych. Nie dlatego, że nie chce się integrować, tylko dlatego, że ma trudność przebywania w takiej grupie osób i jakoś czerpania radości z tego. Że to jest dla niego trudne, być z ludźmi i cieszyć się z tego spotkania. Nawet jeśli ono jest kompletnie niezobowiązujące i zupełnie nie trzeba tam robić niczego, co wymaga jakiegoś, no nie wiem, jakiejś deklaracji, <laughs> jakiegoś wielkiego wysiłku. Samo bycie z ludźmi dla tego człowieka jest trudne. Samo czerpanie radości ze spotkania jest trudne, bo po prostu bardzo długo był wyizolowany, no i był w izolacji penitencjarnej, był w więzieniu, więc odzwyczaił się od takich rzeczy. Być może wcześniej też nie miał takich możliwości. Poza tym ja sobie myślę, że więzienie to jest takie miejsce, skąd ludzie wychodzą zdziczali. Takie są moje obserwacje. Wychodzą zdziczali, wychodzą przygnębieni i wychodzą mocno wystraszeni i przerażeni, co być może nie pasuje do wizerunku więźnia, jaki jest gdzieś społecznie kreowany. Ci ludzie się najzwyczajniej w świecie boją. Boją się chyba bardziej niż złoszczą.
Ten strach wpływa na samoocenę, która zwykle z początku jest negatywna, zaznacza Aneta Kurzawa.
Nasi podopieczni są mistrzami w linczowaniu się, w punktowaniu się, w rozliczaniu się, siebie samych. Mają dużo złości na samych siebie, mają dużo refleksji, przemyśleń. Bardzo często osoby w kontakcie robią podsumowanie swojego życia, co budzi ich rozgoryczenie, mówiąc chyba tak najbardziej wprost. Trudno im z tym, co się podziało w ich życiu i trudno im o tym opowiadać. I ten smutek, ta złość, ten gniew, to rozgoryczenie jest widoczne w kontakcie i łatwiej im pokazywać swoje negatywne cechy i słabe strony i łatwiej o nich mówić, niż mówić o tych dobrych. Kiedy z naszych ust pada jakiś komentarz świadczący o tym, że ktoś robi coś dobrze albo wzmacniamy zasoby naszych mieszkańców, bo to też jest metoda pracy, to oni niejednokrotnie są zaskoczeni. Są zaskoczeni i są jacyś tacy zawstydzeni, trudno im to przyjmować. Proszę pamiętać o tym, że to są ludzie, którzy czasem pierwszy raz w życiu są pochwaleni w pomoście, że nigdy w życiu nie byli pochwaleni przez rodzica, przez rówieśnika, przez jakiegoś innego członka rodziny, znajomego.
Czyli mówiąc tak obrazowo, jeśli ktoś jest zły na siebie, bo na przykład zawalił relację z rodziną, to znaczy, że to jest coś, co go trapi, o czym warto później rozmawiać.
Dokładnie tak. To wtedy ja interpretuję to tak, że to jest coś, co pracuje mocno w tym człowieku. No i być może warto się nad tym wątkiem pochylić. Sprawdzam to. Rozmawiam o tym z mieszkańcem, z moim podopiecznym. Zastanawiamy się, co z tym zrobić, jak zrobić, co może, co jest na miarę jego możliwości, co na tą chwilę nie jest. Zrobimy tyle, ile potrafi. No też określamy listę priorytetów w tym kontakcie indywidualnym i to znowu powtarzam, robi to osoba, z którą pracuję, nie ja. To, co dla niej jest ważne i możliwe, bo często bywa tak, że tak sobie myślę, że w tej pracy takiej terapeutycznej terapeuci chcą forsować swój wizerunek, swój obraz i swój pomysł na pracę z klientem. No a ja mam tak, myślę, że tu w ogóle my w Pomoście tak mamy, bo też komunikujemy się ze sobą, rozmawiamy w zespole, że mamy takie podejście, że to klient jest specjalistą od swego losu, a my jesteśmy po prostu asystentami.
Wszystko to ma sprawić, by klienci Fundacji Pomost byli pewni siebie, by znali swoje możliwości, zerwali z dawnym ja i mogli funkcjonować w społeczeństwie. To dzieje się podczas spotkań indywidualnych. Różnica między pierwszą rozmową a kolejnym jest kolosalna, zaznacza Aneta Kurzawa.
Na pewno z czasem jest im łatwiej opowiadać. Różnica pomiędzy osobą, która trafia do pierwszego kontaktu, a osobą, która jest 30 <laughs> raz w kontakcie, jest kolosalna. Ten sam człowiek już kompletnie inaczej funkcjonuje. Pierwsza taka bardzo ważna rzecz to jest otwartość na to, co się słyszy, ale też otwartość w mówieniu o sobie, taka swoboda.
No i tu już się pojawia dużo refleksyjności jednak. Po tych kilkunastu, kilkudziesięciu spotkaniach, a nawet czasem po kilku spotkaniach jest dużo refleksji i ludzie mówią, co widzą w sobie, co zmieniają, co chcieliby zmienić, co im się udało, potrafią już powiedzieć, co im się udało, potrafią wyciągać wnioski z pewnych zdarzeń w ich życiu. Także różnica jest ogromna i tu znowu przytoczę taki przykład mojego podopiecznego, który przy pierwszych rozmowach potrafił wyjść w trakcie i trzasnąć drzwiami, no a przy kolejnych potrafił powiedzieć, że teraz się tak zezłościł, że musi wyjść i ochłonąć i wróci za 5 minut, bo taką metodę wypracowaliśmy sobie w trakcie spotkań, czyli pracowaliśmy nad tą złością i pracowaliśmy nad tym, żeby on potrafił wrócić do rozmowy, jak mu już zejdą te emocje. Im więcej tych spotkań, tym chętniej mówią, tym więcej <laughs> mówią i tym głębiej pracują. Jeżeli ktoś się wycofuje z kontaktu z asystentem, to na ogół coś się u niego dzieje, co jest trudne, żeby w tym kontakcie poruszyć.
Spotkania indywidualne to moment, by wyrzucić z siebie niepotrzebne emocje i z nowymi siłami wejść w nowe życie. Jak wykorzystać tą zdobytą wiedzę i umiejętności radzenia sobie z przeciwnościami, z sobą samym i z innymi, to po części sprawdzane jest na spotkaniach grupowych, a w pełni w realnym życiu. Słuchajcie nas, subskrybujcie nasz kanał na YouTube i Spotify, odwiedzajcie naszą stronę fundacja-pomost.pl.